Mam na imię Nina, mam 12 lat i gimnastykę artystyczną trenuję od 6. roku życia. Jest to moja największa pasja. Moja przygoda z gimnastyką zaczęła się podczas Igrzysk Olimpijskich. Wtedy bardzo zainteresowałam się gimnastyczkami, które występują, ale nie myślałam, że kiedyś będę potrafiła jak większość z nich. Na początku było ciężko, potem powoli zaczęłam się przyzwyczajać do ciężkich treningów. Zaczęłam doskonalić swoje umiejętności i coraz lepiej mi to wychodziło. Moją ulubioną trenerką jest pani Elena. Jest wymagająca, ale zawsze w trudnych chwilach nas wspiera. Moim ulubionym przyborem jest wstążka. Jak wychodzę na planszę, to czuję, że wszystko mi się uda.